Warsztatów. Jest to pierwsze spotkanie z cyklu. Cykle będą różne, tematyczne. Dzisiaj wybraliśmy, akurat na ten weekend wybraliśmy stricte temat gramofonowy. Tak na przekór, ponieważ mamy najmniej w ofercie rzeczy gramofonowych akurat. Mamy tylko i wyłącznie przedwzmacniacze. Prezentować będzie całą prezentację, cały warsztat będzie prowadził Robert Roloff. Tutaj ten oto osobiście.
Osobiście.
Będziemy słuchać na jego przedwzmacniaczu, na konstrukcji Roberta. Następnie odbędzie się oczywiście również może nie tyle prezentacja, ile krótkie wyjaśnienie w kontekście myjek ultradźwiękowych do płyt winylowych. Tu dzięki panu Wojtkowi mamy możliwość zaprezentowania zarówno akcesoria, które notabene potem będą do wygrania. Do wygrania, jak ktoś odpowie poprawnie na pytanie konkursowe. Prezentację będziemy robili w tamtym pomieszczeniu. Za część sprzętu jest odpowiedzialny ten oto kolega, który tam sobie z tyłu siedzi, jest dystrybutorem między innymi kolumn, które tam grają. I nie tylko, ale Audio Solution należą do niego. Witam serdecznie i myślę, że możemy rozpocząć.
Będzie cudownie.
Będzie cudownie, dokładnie tak. W międzyczasie będą jakieś konkursy, na pewno portal Audiomuzofans zadbał o coś do konkursów, zresztą nie tylko, Arek tak samo, my też na pewno coś przygotowaliśmy, więc pozostaje mi przekazać pałeczkę koledze.
Pałeczkę musiała być.
Pałeczkę.
Oj.
Musiała być pałeczka.
Pałeczkę.
Dziękuję bardzo. No, nawet biała, na czarna. Dzień dobry, witam Państwa, witam serdecznie. Moje nazwisko Robert Roloff, jak zresztą Janek powiedział. Jestem właścicielem firmy Roloff Audio, manufaktury, tak się to ładnie nazywa. Jest to bardziej, że tak powiem, trendy <clears throat> określenie. W firmie zajmujemy się produkcją, znaczy przede wszystkim projektowaniem, konstruowaniem i produkcją urządzeń, przede wszystkim lampowych, dedykowanych do systemów audio. Natomiast jakiś czas temu, pracując jeszcze w firmie RCM, popełniłem przedwzmacniacz gramofonowy Sensor. Jest to przedwzmacniacz oparty na półprzewodnikach i Stelvio jest konsekwencją tamtej konstrukcji, czyli Sensor powstał w 2007, 6, 5, 2005 rok, a nawet on kilka nagród zdobył, dosyć popularny przedwzmacniacz.
Natomiast stereo jest no, bardzo mocno rozwiniętą konsekwencją tamtej konstrukcji. Jest to jedyne urządzenie półprzewodnikowe, które oferujemy, które oferuję w zasadzie, mówię cały czas w liczbie mnogiej, ale tak naprawdę to ja odpowiadam za całe przedsięwzięcie, za całe zamieszanie związane z tymi projektami, z urządzeniami, z konstrukcją i z produkcją tych rzeczy. Półprzewodnik. Ktoś zapyta, dlaczego półprzewodnik, a nie lampa? Szczególnie w przedwzmacniaczu gramofonowym, który się kojarzy typowo z analogowym systemem, z urządzeniami analogowymi, z tym brzmieniem, nazwijmy je tak ogólnie przyjętym analogowym. Ja już wczoraj rozpocząłem ten wątek, dzisiaj go może nawet nie rozwinę, ale wrócę do tego. Na początku swojej drogi elektronicznej tworzyłem, znaczy inaczej, próbowałem, że tak powiem, powielać pewne rozwiązania konstrukcyjne dostępne w ogólnym, nazwijmy sobie, obiegu. No, były lata 70., no 80. powiedzmy sobie, radioelektronik, bo wiadomo, internetu nie było, dostępu do zachodniej prasy też praktycznie żadnej, więc na bazie tego, co było dostępne w radioelektroniku, tworzyłem jakieś tam proste konstrukcje, układy przedwzmacniaczy przede wszystkim gramofonowych, z racji tego, że to mnie mocno interesowało, ja zawsze gramofon, słuchałem tego w różnych konfiguracjach, w różnych układach i nigdy do końca nie byłem zadowolony z tego efektu, który uzyskujemy po podłączeniu gramofonu do, no wtedy wiadomo, jakaś Elizabetka, jakaś Toska, jakiś amator tego typu polskie radia, przepraszam, amplitunery. Grało to sobie tak, jak grało. A mając wujka, nazwijmy sobie takiego, który miał dostęp do dużo lepszego sprzętu, zawsze jak go odwiedzałem, u niego ten dźwięk brzmiał zupełnie inaczej. I kiedyś pożyczył mi swój wzmacniacz, to była Vega, czyli Sony dedykowany na rynek niemiecki. Jak tą Wegę podpiąłem pod tego mojego, że tak powiem, w tamtym czasie to był Daniela, to mi po prostu szczęka opadła. Stwierdziłem, kurczę, to jest niemożliwe, żeby była aż taka różnica pomiędzy tym, co... Znaczy inaczej, pomiędzy jednym przedwzmacniaczem a drugim. Człowiek sobie z tego w tamtych latach, ja miałem kilkanaście lat, ja sobie z tego zupełnie sprawy nie zdawałem, z tych różnic. To były zupełnie inne lata, inne czasy. Ale do czego zmierzam? No i stwierdziłem, dobra, to skoro no, tej Wegi nie kupię, no bo to w ogóle był majątek ogromny, to stwierdziłem, że spróbuję coś takiego sam sobie zrobić. Radioelektronik to było najprostsze źródło. Była tam jakaś taka aplikacja, zrobiłem, poskładałem to do kupy. Oczywiście części elektroniczne zdobyć to był w ogóle też inny świat, inna rzeczywistość, były z tym problemy, ale udało się. Złożyłem, odpaliłem, zagrało tak sobie. Zagrało na poziomie tego amatora, może nawet troszeczkę gorzej. No i tak męczyłem się poniekąd z tymi aplikacjami typowo gramofonowymi,